Witamy z wnętrza pojazdu oxbo A T pięć tysięcy sto pięć L N M S. Tak jak wspominaliśmy, jest to wóz asenizacyjny ze zbiornikiem o pojemności dwudziestu pięciu tysięcy litrów, oparty na pięciokołowym podwoziu z przednim kołem skrętnym o promieniu skrętnym imponujących siedemdziesięciu stopni oraz skrętną tylną osią. Amortyzowana kabina marki Claas z elementami wyposażenia typu joystick również od marki Claas. Nawigacja Trimble, system kamer. Zapraszamy do oglądania.